Słuchajcie, to wiesz, tam no bo ten chleb i chleb
O, i żaba, chleb.
Żaba też?
i tak pływa
No widzisz?
O.
No.
Tylko nie wiem, czy to złapię, bo ja już...
O, tu małe rybki widać.
Aha.
Ale jedzą.
Faktycznie, kurna.
Ej, jak prosiaczki ciąkają, co nie?
Mhm.
Tak.
No, tam w Wierzchowicach tyle jest tam rybek takich właśnie przy brzegu pływają, takie mniejsze, nie?
No faktycznie, ale numer.
No takie, nie?
Tego to jeszcze, kurna, nie grali.
Tak, a tu też są trawy.
Ciąkające. Tylko wiesz, jaka mętna, brzydka woda się
I kiedyś ja miałam taki słoik
Tak, tak, tak.
porobiła. I tu w ogóle nie było, to był czarny.
A tam się biją.
którego już rybom nie dawałam, nie?
No.
I wzięłam go do tego i tak wzięłam go
A tutaj próbuję złapać.
O, tu mała.
do ręki pod wodą, słuchaj, całe stado jak
Tak, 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 widzę, widzę, widzę. Jak pcha.
Karaś, no.
się rzuciło koło nóg moich, nie zaczęły jeść.
A to jest ich tutaj.
I taka dziewczynka stała, to jej potem dawałam, ona tak wiesz, potem taka zadowolona była, że
Tu jest strasznie dużo.
<laughs> Ale kaczor.
rybkę karmi, nie?
A ta jaka większa.
No, no, ale jak łapie.
Zjadały, wiesz, nie?
No.
Te płatki.
<laughs> Nie wiem, jak to wyjdzie, bo to mocno nie...
Aha.
Wiesz,
Po prostu
I,
jak nagrywam, to nie
to były
o, tam jaka duża.
mogę... Tak, ale jak nagrywam, to już nie mogę przybliżać.
Sebastian, jedna taka duża.
to piły, bo one granulki
No.
Tak, tak, tam.
Była tak, tak wiesz, ale taka duża, dosłownie.
złapie, to się naje, nie? A to gdzieś tam utonie, nawet potem nie znajdzie, rozumiesz?
By się najadły.
Ja im tego nie dawałam i tak stał, stał, stał ten pokarm
Nie, bo ja głośno mówiłam.
To co, uciekły?
i zabrałam go
Mhm. Zaraz będą wszystko zjeść.
Tam jest, tam jest, tam jest.
rybą z jeziora. I tak sobie pomyślałam, że dobra przynęta będzie
O, żabucha. Zielona.
No.
O, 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 o.
Tak.
I po chleb. Ciap.
Op.
Bo one takie śmierdzące mają, taki zapach
I drugi. Przy drugim jest.
No.
wiadomo
Mhm.
Tak.
Ale nie bierze.
Może wiesz, takie o, a tam ryba, zobacz, zobacz, żaba ryba, o, obok z ryby, widzisz?
Albo się tamten. Tak, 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 tak. Ale nie, to wyjdzie, nie wyjdzie, to wyjdzie na filmie.
Kręgły. To my widzimy, a one tak wiesz.
Jest to? Dobra.
Że ty się nie boisz.